Na transporter, na śmigłowiec, na Bayraktar i na inne rzeczy, i na dziecko. A jak jest naprawdę? To nie wiemy. Bo większość tych organizacji, które tam mają plakietki, nie są zarejestrowane, nie istnieją. I taka jest, kochani, prawda. Ale żeby wrócić tutaj do kwestii naszego pomnika, dlatego tu jesteśmy. Skoro już mają zbierać, skoro już mają robić propagandowe eventy, niech je robią gdzie indziej, ale nie w tym miejscu, bo to jest nasze święte miejsce. To jest nasz pomnik naszego wieszcza. To jest serce naszej kultury. To jest serce naszej tradycji i historii. I nikt nie ma prawa tutaj manifestować poza nami, poza Polakami. Oczywiście nie mówię tylko o nas, tylko mówię o każdym Polaku. I dlatego tutaj jesteśmy. I dlatego trwa ten maraton pięciodniowy. O dwunastej i o dziewiętnastej, codziennie. Jutro będziemy, w niedzielę będziemy i w poniedziałek też będziemy. I wzięliśmy, i wielu z nas tutaj, co pracują, wzięli sobie urlopy. Specjalnie, żeby tu zamanifestować. Dziwne, tak? Może jesteśmy wariaci. Nie mieliśmy jeszcze takiego przydomku. Jesteśmy jeszcze może wariaci. Tak. Tak, bo nasza służba dla Polski to jest wariacja, wariacja, tak.
Romantycy.
No właśnie, no właśnie, pan tutaj dobrze mówi.
Mało, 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 mało ludzi.
Nie ukrywam, że prowadzimy też akcję pod tymi sklepami i po prostu prosimy o niemolestowanie klientów, o odpuszczenie sklepów. A nie wiem, czy wiecie, takich sklepów w Polsce jest dziesięć tysięcy. Czyli to jest armia dziesięć tysięcy osób, które tu są. Ale, ale żeby... Okej, ale żeby tu wrócę do kwestii tej współpracy. My nie jesteśmy przeciwko komuś. My jesteśmy za. Ale żeby być za, trzeba mówić o prawdzie, a nie oszukiwać się. A prawdy ludzi nie chcą słuchać, a prawdy nie chcą ludzie słuchać, bo prawda jest gorzka. Okej, kochani, ponieważ nie widzę tutaj, mimo że chciałem namówić tutaj młodych ludzi, żeby ktoś zabrał głos.
Chce, chce pan zabrać głos? Chwilę? Woli pan nie. Od razu mówię, jest to nagrywane, idzie w dziesiątki tysięcy w Polskę, także jak ktoś się nie boi swojego wizerunku, to zapraszam, może powiedzieć. Bardzo bym tu w ogóle chciał, żeby ktoś z młodych ludzi powiedział, jak widzi swój patriotyzm, jak widzi swoją Polskę w przyszłości, swoją tradycję, swoje korzenie. No, ponieważ nikt nie chce z młodych, to odnoszę wrażenie, że młodzi nie widzą Polski w swoich marzeniach.
Ja jestem młoda. Ale ja chcę, ja jestem młoda.
No nie chciałbym być tutaj i mówić, że wyjedziecie za granicę i tam znajdziecie swój Eden. No byłoby to bardzo przykre. Ja osobiście mam czwórkę dzieci dorosłych i jedno z moich dzieci jest w Irlandii od wielu lat.
Piękny nasz Kraków. Na obsą.
Nie cieszę się z tego oczywiście. Może jedyna osłoda to taka, że nie jest tam na zmywaku, nie jest tam, nie pucuje, nie pucuje ulic, ale robi karierę w banku. Aczkolwiek banki to siedlisko żmij, ale po prostu jest to wykształcony człowiek, który i wartościowy człowiek. Szkoda, że jego życie, jego praca, jego podatki nie są dla nas, tylko dla innego państwa. Słuchajcie, będziemy powoli kończyć. Mamy jeszcze pół godziny, ale widzę, że nie namówię żadnej młodej osoby. E, może Ewa? Nie. E, no, nie namówię żadnej młodej osoby, żeby zabrała głos. E, o, Basia tu chce powiedzieć, młoda osoba, już biorę, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, szanowni Państwo, pro, zapraszamy po prostu jutro, pojutrze o dwunastej i o dziewiętnastej, tak jak dzisiaj.
Bliżej, bliżej.
I wesprzyjcie po prostu nas tutaj swoją obecnością. Powiedzcie znajomym, że, że będziemy, do poniedziałku jesteśmy, taki maraton polskości tutaj robimy codziennie. Dobrze? Zapraszamy.
Dobrze.
E, dziękujemy, Basiu. Chcesz, Bogusiu? Pan chce powiedzieć coś? Ale rozumiem, że patriotycznego. Oczywiście, proszę bardzo. Tylko niech pan powie imię swoje, dobrze?
Eee, Tadeusz z Tarnowa.
Ja chciałem poruszyć sprawę osób niepełnosprawnych, bo naprawdę się robi to dla, e, bardzo źle. Nie szanuje się osób niepełnosprawnych. Ja dzisiaj przyjechałem a, akurat z Tarnowa, e, do, tutaj do was Państwo, do Krakowa i widzę, że naprawdę organizujecie dużo e, dla osób niepełnosprawnych i widzę, że na ten, bo u nas w Tarnowie to tego nie robią i naprawdę nie szanuje nikt osób niepełnosprawnych i naprawdę walczymy o wszystkich was i naprawdę trzeba walczyć. Dziękuję bardzo.
Brawo.
Słuchajcie, bardzo dziękuję panu Tadeuszowi. Ja powiem, ja, ja, kochani, powiem odnośnie osób niepełnosprawnych. W naszym stowarzyszeniu, które ma za jeden z celi, celów, przepraszam, ale zmęczenie, jest aktywizacja osób niepełnosprawnych. I w naszym stowarzyszeniu jest, są dwie osoby niepełnosprawne, które z nami działają, które mogą się wykazać, bo nie każdy umie przemawiać, nie każdy może być grafikiem, nie każdy może działać w social mediach, ale każdy może się wykazać. I te dwie osoby też się wykazują i mają tą swoją małą własną pracę. Bo widzę, że tutaj pan...
Można?
Ale że oczywiście, że można. Nie wiem, czy jestem taki fotogeniczny, czy pan jest taki fotogeniczny, ale nie ma problemu najmniejszego.
No raczej ja.
E, słuchajcie, y, czyli młodych nie namówię. No dobrze, może jutro. Jutro jesteśmy o godzinie dwunastej tutaj znowu. E, nie ukrywam, że w południe jest nas więcej, ale tym się nie martwimy. Powiem tylko tak, tych, którzy wytrzymali tutaj e, i słuchali nas, to powiem tak, dla takiej wiary w siebie. Otóż świat zmieniają jednostki. Zmieniają Einsteiny, Koperniki, Chopiny, Mickiewicze, a reszta, a masa idzie za jednostkami. I wyobraźcie sobie, że to wy jesteście tymi jednostkami. Tylko trzeba w siebie uwierzyć. Nie każdy może być Einsteinem, ale każdy w swojej dziedzinie może być wielki. I zawsze trzeba myśleć takimi kategoriami. Słuchajcie, na koniec dziękuję y, moim kochanym tutaj buntownikom z Krakowa. I nie tylko z Krakowa. Tak.
I dziękuję wam, kochani, też, którzy wytrzymali, tym dzielnym dziewczynom. Oczywiście mówię o dojrzałych kobietach, ale to są nasze dziewczyny, które nas tutaj wspierają. Wszystkich was, którzy wytrzymaliście moje, moje przemówienia. Szkoda, że nie zabieraliście głosu, ale myślę, że odwaga też się znajdzie. Pamiętajcie, jesteśmy tu jeszcze przez trzy dni. Jutro dwunasta, czternasta, przepraszam, dwunasta do czternastej, dziewiętnasta do dwudziestej pierwszej i to samo w niedzielę i w poniedziałek. Będziemy mieli ulotki, bo nam się skończyły. No, mimo że nie jest dużo, ale ulotki rozeszły się błyskawicznie. A tak odnośnie ulotek, no już na sam koniec. To taka moja dygresja. Otóż z tego balkonu tutaj Empiku, z tego balkonu tutaj w osiemdziesiątym drugim roku, czterdzieści jeden lat temu, ja osobiście wyrzucałem ulotkę. I tysiąc, dwa, trzy tysiące z yy, Bazyliki Mariackiej. Ludzie się rzucali jak na chleb na te ulotki. Dzisiaj rzadko kto bierze ulotkę. Popatrzcie, jak przez czterdzieści lat, jak nasze społeczeństwo zeszło na psy, bo inaczej tego nie można powiedzieć. Oczywiście można wziąć ulotkę, można ją zawsze wyrzucić, ale to, że się jej nie chce wziąć, to już świadczy, jakim się jest człowiekiem. Że tylko nihilizm, obojętność. Mnie to nie dotyczy. Dziękuję wam, kochani wszyscy. Pozdrawiam całą Polskę, która nas słuchała tutaj, bo szło to na całą Polskę. Jutro znowu będziemy. Dziękuję funkcjonariuszom policji za, za opiekę, za to, że było bezpiecznie. Jutro robimy swoje. Do jutra.
Dziękujemy. Brawo. Dziękujemy.